Cześć, z tej strony Niebors w dzisiejszym odcinku gramy na Foxcrafcie na trybie Skybox. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego serwera, piszcie w komentarzach. No i konkurs będzie, nie wiem, na dwa tysiące dolarów. Kto pierwszy napisze nick z Minecrafta, ten wygrywa. Niech się zgłosi na serwerowego Discorda. A jak widzicie, mam Minecraft Premium. Aha, nie sobie, no co? No i teraz live będą z... Będą po prostu z konta premium. Zaczynamy dzisiaj. Cel wbicie sto zabójstw na nowym koncie.
O kurwa!
I jak widzicie, aktualizacja jest w niedzielę, o dziewię-, no dzisiaj o dziewiętnastej. I dzisiaj będzie live o godzinie dziewiętnastej. Będziemy sobie zbierać bloki na nowej wyspie. O taka, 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 taka. Nowa wyspa jest. No i jakiś friendzone nie bije. No. I do widzenia. Niki Grzybik. No i jeszcze trzydzieści zabójstw. No. Wbijać na, na Discorda, jak już mówiłem. Christopher, jeden jeden jeden. U, Sigma. Jeszcze dwadzieścia siedem kili i koniec. Odcinki może będą się też pojawiały z starego konta. No, no, teraz pierwszy odcinek po prostu będzie z nowego konta. No i tyle. To konto będzie na live, jak mówiłem. Więc no. Gdzie są te gracze wolone? W Remix D cztery. Prawie dedno. No może tutaj będą jakieś gracze. Oczywiście. O, coś to jest.
Nie odleci, nie odleci. Na szczęście. Orzeszek i pięćdziesiąt siedem. Dednie. Chyba nie dednie. Ale jednak dednie Shadow. No. I ładny nick. Dednie? Dednie. mister Penguin dwa jeden siedem sześć dwa jeden siedem. Chyba zmieniłem hełm, bo na jedynce się nic nie dzieje. Ani żywej duszy. Ale Tiger ma fajne te ustawienie. Tutaj mamy jakieś... Tutaj mamy licznik seta. Wszystko. O takie coś. To, to jest fajne. Zbliżenie, voice chat, ale przez niego nie będziemy gadać. I co chodzimy? No drzwieczko. To jest się. Za ty mnie bijesz? Po co mnie bijesz? Po co? Co? Level czternaście. Congratulations. Jest dziewiętnaście killi. Sigma. Tutaj mamy jeszcze te klawisze W S D, spacja, prawy przycisk lewy, C P S. I dwanaście C P S-ów miałem wcześniej. Do widzenia. Niestety nie kliknąłem i nie będę miał killi. Tak bez Timber Gamer. Siema Timber Gamer. Ty jak nie dedną? Za pierwszym hitem. Nadprzyrodzone moce ma. Fuck dobra.
Co to było? Naprawdę się nic nie zwiększa, bo zabiłem cały czas tych samych. Jakiś Marcin i ty. Chce pójść. A jednak nie chce pójść na spawna. Uciekam. Sigmiarz. Jakie cheaty. Congratulations za cheaty. Vertigame. Dlaczego większość, większość osób musi grać na cheatach? Powiedzcie mi to. Powiedzcie mi to dlaczego. Co nie umieją grać? Nie dedną. Dedniesz. piętnaście osób. Film ma już siedem minut. Gdyby jeszcze te pięć kili i kończymy film. Tylko muszą być ludzie, których jeszcze nie zabiłem. O, dedną. Jeszcze jedna osoba. O, tam mamy wybrańca. Jednak nie mamy. O, już mamy dziewięćdziesiąt. Poczekajcie. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!